No, siemanko, uszanowanko, z tej strony Patryk Pan Balonik, a to jest kanał e, Zinksomaniak Super Zings. A w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać saszetki z, z pierwszej serii Super Things. To nasze nowe saszetki. Widzimy, że y, po polsku to jest super coś. I to jest taka nasza nowość na, na naszym kanale, na moim kanale. Wiecie, możecie też mnie spotkać na Facebooku, mam nazwę Pan Balonik, więc a teraz nie przerywam, tylko otwieramy e, figurki, saszetki Super Things. Zaczynamy od pierwszej figurki. O, mamy tu ulotkę i trafiliśmy e, klucz do drzwi. Jakiś klucz do drzwi. I mamy tu ulotkę. Tak wygląda właśnie ulotka Super Things, czyli nowość. Taka nowość na naszym kan- na moim kanale. I tu jest spis wszystkich figurek, jakie możemy zdobyć w kolekcji. A naszym ultra rzadkim kolorem jest, a naszym ultra rzadkim Zingsem jest Oculus Max. A nasz kluczyk się nazywa, jak się nazywa? E, gdzie on jest? Czek. O, K-Detective. Okej. Teraz druga saszetka z kolekcji Super Things. Może coś tr- trafimy. O, i mamy chyba naszego... I mamy... Kogo tu mamy? Talkhusz. Dobra, mamy nowe Super Thingsy. Dobrze. To mamy najnowszy odcinek naszej serii na kanale. Więc jak się odcinek spodobał, zostawiacie łapkę w górę. A jak wam się nie spodoba, zostawcie łapkę w dół. Jeśli chcecie dalej oglądać e, otwieranie saszetek e, Super, Super Things albo Zingsów, e, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem. E, I tak tego nie będę wrzucać na YouTube'a. I jeszcze ktoś chce się wam przestaw- przedstawić. Pan Wiedźma, e, który jest breloczkiem z Minecrafta, który został zamówiony na gibistrefa kropka p l. I to jest e, najfajniejsza zabawka tego życia. A więc do zobaczenia w następnym odcinku z otwierania zabawek z Gibi Strefy. Do widzenia!